Słuchajcie, ja apeluję, żeby moją mamę w końcu pokazali, bo moja mama od paru miesięcy w ogóle nie wiadomo, co, co się z nią dzieje. Mówili, że się wypowie. Moja mama w ogóle się w internecie nie pokazuje. Oni za
A powinna? Czemuż miałaby się pokazywać w internecie? Czy ty jesteś takim debilem, że pokazujesz wszystko w internecie? To znaczy, że twoja mama też powinna, bo, bo ty tak chcesz.
nią tam, ten mój brat y, chce ze mną się bić, ale mniejsza o to. Oni się za moją mamę wypowiadają. Niech ona chociaż powie publicznie, czy te pieniądze jej dali dwadzieścia tysięcy.
Ale czemu ona ma to powiedzieć publicznie? Jak nie pisze do ciebie, nie dzwoni do ciebie, nic nie mówi, no to oddali, no człowieku, po co ona ma to publicznie powiedzieć? To jest jakieś ważne? Żeby powiedziała to publicznie, żeby pod publikę to robiła tak, jak ty wszystko robisz pod publikę?
Co mieli ten przekazać jej ode mnie, co pożyczyłem na telefony i plecak. Mama się w ogóle nie odzywa nic. W ogóle ciągle mi się mama śni. Trzy, trzy noce pod rząd mi się mama śniła.
To straszne jest, doprawdy, jakby cię ktoś nie znał, to by pomyślał, wow, szkoda chłopa. Człowieku, przypominam ci, jeszcze jakby ktoś nie wiedział, że ty biłeś swoją mamę na streamach, gasiłeś, gasiłeś czy rzucałeś ją petami, nie pamiętam już jak to było. E, całowałeś się z własną matką tak, jak żaden syn w życiu nie powinien się całować, bo to chyba wiemy wszyscy, jak to wyglądało. Wypowiedziałeś się na streamie, że żałujesz, że jest twoją matką, a teraz nagle zapomniałeś o tym wszystkim? Mama ci się śni? Brakuje ci mamy, bo do kontentu ci tego brakuje?
Co skończ już, kurwa? Dlaczego oni się za mamę wypowiadają? Niech się mama odezwie w tym internecie, że jest wszystko dobrze.
Ale czemu mama ma się odzywać w internecie, że jest wszystko dobrze? Czemu w internecie ma się odzywać? Nie odzywa się, bo może nie chce. Może po prostu... po prostu nie chce. Nie wydaje mi się, żeby miała jakieś dobre wspomnienia z tobą.
Ale co gadam? Patrz, patrz, TikTok już.
No patrz, TikTok to już.
No już.
Jest już ludzie z TikToka, jest ten wujek Krystian z TikToka, nie? Co myślisz, że na TikToku cię nie lubią, a gdzieś indziej cię lubią? Ja wątpię, żeby cię ktokolwiek lubił, a jeśli ktoś cię lubi, no to jest coś nie tak z tymi osobami, nie?
Że nie odzywa nic, że oni się za nią wypowiadają, mówili, że się mama wypowie i tak dalej i gówno, a wy jeszcze na mnie najeżdżacie. Wy jesteście, ale... Ojeny.
Dobrze, nie, nie stresuj się.
Nie, popanuję sobie.
Nie no, no to my jesteśmy, ty jesteś w porządku, my jesteśmy ci źli, my przecież robimy te złe rzeczy, wiesz. Kurwa, przypominam ci, debilu, że prowadzisz patostreamy, prowadziłeś wręcz najgorsze patostreamy, jakie można w Polsce. A teraz jak cię ludzie krytykują, to jesteś zdziwiony, że jak mogą cię krytykować, że ludzie z TikToka cię krytykują. Ktokolwiek, kto cię pozna i zapozna się z tymi starymi treściami, ma takie same podejście do ciebie. I to nie jest wina tych ludzi, to jest wina, cię, to jest wina twoja.